Cześć, w dzisiejszym odcinku nie bez powodu znajdujemy się w garażu, gdyż będziemy testować wideorejestrator. Choć w tym przypadku określenie wideorejestrator może być nieco mylące. Mianowicie nie jest to jedna, a zestaw trzech kamer, na przód, wnętrze oraz tył auta. A dzięki dołączonemu modułowi GPS oraz GSM jesteśmy w stanie praktycznie z każdego miejsca na ziemi na telefonie wyświetlić to, co rejestrują kamery zainstalowane w aucie. A dzięki modułowi GPS znać jego lokalizację. Zaraz przedstawię Wam, co potrafią te kamery, a teraz zapraszam Was na ich montaż. Łącznie w zestawie mamy 4 pudełka. Zacznijmy od tego, w którym znajdziemy kamerę na przód i tył samochodu. Najpierw sprawdzam, gdzie najlepiej zamontować kamerę i wycieram szybę. Teraz pozostaje już tylko przykleić folię elektrostatyczną i samą kamerę. Na tył mamy mniejszą kamerę, która dodatkowo obraca się wokół własnej osi, dzięki czemu znacznie łatwiej będzie nam ją ustawić, w szczególności w takim aucie jak tu, gdzie mamy mało miejsca z tyłu na jej przyklejenie. Trzecia kamera w zestawie służy do nagrywania wnętrza samochodu i mocujemy ją tak samo jak główną kamerę. Wszystkie trzy kamery są już przyklejone do szyb, więc teraz przyszedł czas, aby połączyć je kablami. Mimo dużej liczby kabli, montaż jest naprawdę banalny. Do tylnej kamery pasuje tylko jeden kabel z zestawu. Naprawdę nie sposób się pomylić. Następnie podłączamy go do przedniej kamery. Do niej również podłączamy moduł GSM, do którego podłączamy kabel USB typu C. Całość bezpośrednio wpinamy do gniazda zapalniczki. Nieco dłużej może nam zejść na maskowaniu kabli pod uszczelkami i pod sufitce. Na szczęście producent pomyślał i o tym. W zestawie dostajemy specjalną łyżkę, która ułatwia nam wciskanie kabli w te miejsca. Teraz zapraszam Was na testy z nocnej jazdy w deszczową pogodę. Śmiało można powiedzieć, że ciężko o gorsze warunki do testu kamer. Ocenę jakości nagrania zostawiam Wam. Zapraszam Was do podzielenia się opinią w komentarzu.
Poza świetną jakością kamera ma dwie funkcje, o których zdecydowanie warto wspomnieć. Pierwsza z nich to wykrywanie ruchu samochodu stojącego przed nami oraz informowanie nas o tym. Dzięki temu, kolokwialnie mówiąc, nie prześpimy już zielonego światła. Jest to świetna sprawa dla osób spędzających dużo czasu w korkach i jeździe po mieście. A tak działa to w praktyce.
Pojazd z przodu zaczął się poruszać. Pojazd z przodu zaczął się poruszać. Pojazd z przodu zaczął się poruszać.
Druga ciekawa opcja to możliwość ustawienia strefy, z której jeśli auto wyjedzie lub do niej wjedzie, to dostaniemy o tym powiadomienie na telefon. Warto wspomnieć o tym, że dzięki wyposażeniu głównej kamery w ekran, tylny rejestrator możemy traktować jako kamerę cofania. A teraz próbka możliwości kamer z jazdy w trakcie dnia.
Jeśli chodzi o cenę prezentowanego zestawu, to w momencie nagrania tego filmu kosztuje on ponad 1000 zł. Natomiast w zamian dostajemy 3 kamery, moduł GSM oraz GPS, karty pamięci oraz kartę SIM ważną 3 miesiące. Po tym czasie można wykupić internet na kolejny okres czasu. Dodatkowo mamy przewód pozwalający zasilić kamerę 24 godziny na dobę oraz aplikację umożliwiającą śledzenie dużej części parametrów jazdy, takich jak prędkość, wysokość, lokalizacja czy oczywiście podgląd obrazu z kamer samochodowych na żywo w telefonie. Film powstał dzięki współpracy z firmą DDPAI, czyli producentem omawianych kamer na filmie. Link do zestawu, jak i strony DDPAI znajdziesz w opisie filmu. Oświetlenie do filmu zapewniła firma Newell. Link do ich produktów znajdziesz w opisie filmu.